Dzień dobry, serdecznie witam. Pokażę Państwu dzisiaj, w jaki sposób od nowa skonfigurować gniazdko Tasmotę. Jeżeli mamy stare gniazdko, które z jakichś przyczyn straciło połączenie z siecią lub zawiesiło się. Pierwsza rzecz, wkładamy go do gniazdka z prądem i patrzymy w komputerze albo też w komórce, czy mamy sieć Tasmotę. Jeżeli tak, wchodzimy na nią i w tym momencie w większości komputerów powinna się pojawić już oddzielna strona internetowa. U mnie ona się nie pojawia, w związku z tym muszę wejść i wpisać ręcznie dokładnie ten adres 192.168.4.1. Otworzyła się strona internetowa gniazdka i tutaj wskazujemy mu sieć komputerową, do której ma się zalogować. Wpisujemy hasło i wciskamy Save. Następuje restart w tym momencie naszego gniazdka oraz nasz komputer powinien ponownie zalogować się do naszej głównej sieci. Wchodzimy na program, który zajmuje się skanowaniem naszych wszystkich portów. Ja używam takiego programu i w tym momencie mamy dwa gniazdka o nazwie Expressivo o adresie 155 i 212. Nie wiem, które z nich jest właściwe, w związku z tym wyłączę zasilanie i to moje gniazdko powinno teraz być na czerwono. Jest, czyli widzimy, że to jest 155. Ponownie włączyłem zasilanie i odzyskujemy to gniazdko. Jeżeli teraz wejdę na stronę internetową i wpiszę ten adres, otrzymam takie dane. Kolejnym krokiem jest uruchomienie programu Config na komórce.
Tutaj wpisujemy adres IP naszego gniazdka. Nastąpiło połączenie. Pierwsza rzecz, ustaw szablon, to jest Gosund. Mogę włączyć pokazywanie napięcia w gniazdku. Proszę bardzo, teraz pojawiło się napięcie, nawet jak jest gniazdko wyłączone. Kolejna rzecz to jest możliwość ustawienia kalibracji. W tym momencie mamy napięcie całkiem inne. Posiadając miernik elektryczny, możemy ustawić, jakie jest aktualnie napięcie w gniazdku oraz jaki jest prąd. Patrzymy, czy działa przełączanie gniazdka. Jak widzimy, działa. Działa klawisz również i tu działa. Jeżeli chcemy w tym momencie ustawić automatyzację, klikam ustaw automatyzację, przy jakim napięciu gniazdko ma się włączyć, na 233 V i na jak długo ma się gniazdko włączyć, na przykład na 108, no dajmy krótszy czas tutaj, na 20 sekund. Tak wygląda prosta konfiguracja gniazdka. Jeżeli chcemy zresetować sieć, korzystamy z miękkiego resetu, czyli mamy inną sieć, chcemy, żeby znalazło nam inną sieć. Wciskamy 6 razy włącznik, wyłącznik. Zaczyna nam migać gniazdko i w tym momencie znowu pojawi nam się dodatkowa sieć.
Tasmotę. Ta metoda resetu jest najlepsza, ponieważ nie zmienia nam żadnych ustawień, jeżeli chodzi o ustawienia odnośnie napięcia, natężenia prądu. W przypadku poważnego problemu należy wyłączyć gniazdko na 30 sekund, a następnie 7 razy go włączyć i wyłączyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Przestał działać włącznik, zresetowała się pamięć w urządzeniu i powtarzamy czynność tą, co pokazałem na początku. Znajdujemy nasze gniazdko. Ono ma zawsze adres 192.168.4.1. Wgrywamy mu sieć internetową, pod którą chcemy, żeby się zalogował. Po restarcie sieci odnajdujemy nasze gniazdko przy pomocy programu do skanowania sieci internetowej w domu. Ono w moim przypadku ponownie ma prawdopodobnie adres 155, ale warto się upewnić poprzez jego wyłączenie. Tak widzimy, to jest ta sieć. Zobaczcie, gniazdko nie reaguje na wyłącznik, nie włącza się, nie włącza. Musimy ponownie ustawić szablon. Patrzymy, czy działa przełączanie gniazdka. Jak widzimy, działa. Działa klawisz również.